Cześć, witajcie. Dzisiaj będzie recenzja, test powerbanku od firmy Extreme Media, model Q C sto, certyfikowany przez Qualcomma z systemem Fast Charge chociażby. Powerbank w dobrej cenie o pojemności dziesięć tysięcy miliamperogodzin, więc ogromny. Za chwilkę zobaczycie, jak wygląda, jak jest wykonany i jak się sprawdził w akcji. Dokładne ceny w opisie filmu. Zapraszam.
Oto przed nami powerbank od firmy Extreme Media o pojemności aż dziesięć tysięcy miliamperogodzin. Jak widzicie, urządzenie o dość ciekawych wymiarach. Możemy ładować oczywiście dwa urządzenia jednocześnie i przy urządzeniach kompatybilnych ze standardem Qualcomma Quick Charge trzy zero lub niższymi możemy ładować urządzenia do czterech razy szybciej. No, mój telefon niestety tego nie obsługuje. Mamy też wyświetlacz, zabezpieczenie przeciwprzepięciowe i nowoczesny design. I powerbank ma tylko półtora centymetra, dokładne wymiary macie z tyłu, bateria litowo-polimerowa, prąd wejściowy, prąd wyjściowy i cykle ładowania. Czyli takie podstawy już znacie. Ładować tym można wszystko, od kamer sportowych, M P trzy, tablety, smartfony oczywiście. Tak więc tyle tytułem wstępu, ale zobaczcie samo urządzenie, jak jest wykonane. Moim zdaniem bardzo dobrze, ponieważ jest dość płaskie, ma zaokrąglone brzegi. Nie waży dużo, waży troszeczkę więcej niż mój telefon. Wymiarowo jest bardzo podobne, czyli mógłbym sobie na dobrą sprawę telefon wrzucić w jedną kieszeń, a ten powerbank w drugą kieszeń. Logo Extreme Media, mamy logo też Qualcommu, certyfikat, certyfikat Quick Charge trzy zero, oczywiście wejście micro U S B na ładowanie powerbanku oraz dwa porty U S B, czyli zwyczajny oraz na niebiesko oznaczony z tym protokołem Quick Charge, ładujący po prostu szybciej urządzenia. I mamy włącznik, wyłącznik i bardzo fajny wyświetlacz. Powiem Wam, że ostatnio byłem chory dość długo, prawie miesiąc, i to naładowane leżało mi gdzieś tam w graciarni. Włączam teraz do testu, do nagrania i cały czas sto procent, więc mogę stwierdzić, że naładowany powerbank może leżeć kilka tygodni, kilka miesięcy nawet i nie traci nic albo traci bardzo niewiele. Więc to jest bardzo dobre, bo jak na przykład sobie go wrzucimy do szafy i wyjmujemy dopiero na wakacje, powinien być naładowany i gotowy do użycia. Tak więc to dobrze świadczy o samym urządzeniu. Co do samej pojemności, no zobaczycie też za chwilkę, posłuchacie troszeczkę o tym. Mój telefon, który ma baterię o pojemności trzech tysięcy miliamperogodzin, Udało się naładować no, dwa razy z haczykiem, tak więc około sześciu i pół, siedmiu tysięcy wychodzi tutaj realnie w przypadku mojego telefonu oczywiście. Przy różnych urządzeniach może to troszeczkę inaczej wypaść. W każdym razie każdy powerbank jakoś ten prąd musi też przetwarzać, oddawać do urządzenia. Te straty są większe lub mniejsze. Z dziesięciu tysięcy ja tutaj wyciągnąłem z niego prawie siedem, więc moim zdaniem jak na powerbank w tej cenie jest to i tak wynik przynajmniej zadowalający, niezły. Samo ładowanie ogólnie jest banalnie proste. Podłączamy przewód, bierzemy telefon. Też to jest ważne, do pancernych telefonów ten wtyk dobrze pasuje, jest taki troszeczkę przedłużony, też nie jest gruba obudowa, więc jak widzicie tutaj dochodzi do końca, włączamy i jest, ruszył i już ładuje. Tak więc użytkowanie oczywiście bardzo proste i całkiem dobra wydajność w dość atrakcyjnej cenie, jak na pojemność, jak na jakość wykonania, jak na fakt, że jest ten certyfikat Qualcommu Quick Charge.
No dobra, sprawdźmy, jak to wychodzi w praktyce. Od kilku godzin ładuje się telefon. Jak widzicie, powerbank ma jeszcze sześćdziesiąt dwa procent mocy, naładowany był do stu procent, a telefon ma dopiero osiemdziesiąt procent, a jest tu bateria o pojemności trzech tysięcy miliamperogodzin. Tak więc teoretycznie tutaj powerbank nie da takiej pojemności, ponieważ jak naładuję do pełna baterię, tutaj zostanie pewnie pięćdziesiąt parę procent maksymalnie, więc naładuję telefon tylko dwa razy, ale spróbujemy przy kolejnym ładowaniu. I weźcie pod uwagę, że telefon ładuje się wyłączony, więc nie pobiera na bieżąco energii. I zobaczcie, telefon powoli, powoli dobija do stówki, a na powerbanku pięćdziesiąt sześć procent, no i trzy tysiące miliamperogodzin tylko bateria.
Ok, szybkie podsumowanie. Za testami powerbanków nie przepadam, moi drodzy, ale odkąd mam mój nowy telefon, który ma baterię o pojemności trzech tysięcy miliamperogodzin, dość łatwo jest zbadać, y, pojemność faktyczną takich urządzeń. Jak widzieliście w teście, sprawdziło się tutaj nieźle. Do tego mamy powerbank, który jest dość płaski, nie jest jakiś super ciężki jak na dziesięć tysięcy miliamperogodzin i możemy go chociażby sobie w jakąś kieszeń wsunąć, łatwo przenosić. Mamy bardzo fajną, ładną obudowę elegancką. Dwa porty, włącznik, wyłącznik, szybsze, wolniejsze ładowanie oraz bardzo fajny wyświetlacz pokazujący nam nie w formie kresek, tylko w formie wyświetlacza procentowego, ile tych procent nam jeszcze zostało. Tak więc to jest naprawdę fajna rzecz. Generalnie w tej cenie myślę, że produkt naprawdę udany, opłacalny. Za dużo nie ma co tutaj opowiadać, jest to powerbank, ładujemy go i ma oddawać energię do urządzeń i robi to moim zdaniem dobrze, wydajnie, sprawdza się w akcji. Tak więc na dzisiaj to wszystko. Jeśli ten film Wam się spodobał, przydał, zasubskrybujcie proszę mój kanał, a zawsze aktualną cenę sprawdzicie w opisie filmu. Pozdrawiam Was, cześć!